Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco i widzimy się w kolejnym odcinku Harry'ego Pottera i Więźnia Azkabanu. E, Jak widzicie, jednak udało mi się zastopować ładnie grę, że możemy sobie kontynuować teraz na nauce Expecto Patronum, także... Gdzie to ma walnąć tu? A, że tu.
Poświata musi być dokładnie przy różdżce, poświata musi być dokładnie przy różdżce, gdy rzucasz zaklęcie.
Aha. Aha.
Znakomity czar, Harry. Jeszcze dwa takie, a będziesz mógł przejść dalej.
Bum, oj. Rozumiem, że to będzie wyzwanie. Expecto Patronum.
Właśnie tak, Harry. Jeszcze tylko raz. Fantastycznie. Trzy idealne zaklęcia, Harry. Jesteś gotów na następną część lekcji.
Aż się boję, powiem wam szczerze.
Przeszukaj pobliskie komnaty i bądź gotów na rzucenie czaru Bogina.
Dlaczego mam być gotów? To jest jakieś wyzwanie? Poczekaj, no, wyzwanie raczej jest, ale...
Depulso!
Ale że po co mi ono w sumie? Um, bam. O, kominek.
Depulso!
Nie, to nie kominek, to jest yy, trupia czaszka. A nie, tędy wszedłem, już myślałem, że to się minąłem. W sumie tędy, o to mi chodziło. <laughs> Nieważne, nieważne. Lecimy.
Depulso!
Będziecie mieli w końcu coś dla mnie strasznego, czy nie? O, tu będzie, to jest szafa z boginem. Trzy nawet szafy. Jaki ładny, starszy pan.
O, to dementor.
Nie, Harry, skup się. To bogin przybrał kształt dementora, żeby cię nastraszyć.
Expecto Patronum! Expecto Patronum!
No, trochę głośno jest.
Jeśli jest więcej niż jeden dementor albo bogin, ich obecność zapewne uniemożliwi ci ruch. Rzuć zaklęcie Patronusa w bogina, żeby go unieszkodliwić.
Ojoj.
Surowo. Zaczaruj każdego bogina w okolicy. Musisz pokonać wszystkich, nim zaklęcie przestanie działać.
Boom.
Expecto Patronum!
Boom.
Expecto Patronum!
Boom.
Expecto Patronum!
Matko, patrzcie.
Udało się!
Znakomicie, Harry. Wygląda na to, że opanowałeś to zaklęcie.
O, jest tu także karta kolekcjonerska.
Szczerze to myślałem, że to będzie trochę dłuższe, no ale dobra. O, patrzcie, Harry chodzi.
Eee, eee, eee.
O, nie wziąłem karty. Wziąłem, czy nie wziąłem?
Co? O nie!
Ale chciał mnie wystraszyć.
Expecto Patronum! Expecto Patronum! Expecto Patronum!
Co ja to tak słabo walnąłem.
Expecto Patronum!
Expecto Patronum!
Jeszcze dychasz.
Expecto Patronum!
A, tego nie walnąłem.
Expecto Patronum! Expecto Patronum!
A, to oni teraz mnie uczą niby. Aj, zgasł.
Expecto Patronum! Expecto Patronum!
Siądź stąd.
Expecto Patronum!
Doskonale, Harry, naprawdę wyśmienicie. Wybacz mi pułapkę i to wszystko.
Nie.
Musiałem sprawdzić, jak się zachowasz, gdy dementorzy cię zaskoczą. Poradziłeś sobie bezbłędnie.
Dziękuję, profesorze Lupin.
Po lekcji walki z dementorami Harry zapytał profesora Lupina, czy to prawda, że Sirius Black i ojciec Harry'ego byli przyjaciółmi. Profesor Lupin wydawał się zakłopotany tym pytaniem. Powiedział tylko, że dawno temu znał Syriusza, a przynajmniej tak mu się wydawało.
Aaaa! Parszywek zniknął i wiecie, co znalazłem na podłodze? Kocia sierść! Żółta kocia sierść!
Sugerujesz, że krzywołap...
Właśnie usłyszałem, że mają uśmiercić Hardodzioba za to, że zaatakował Malfoya.
Nie mogą tego zrobić!
To wszystko wina Malfoya! To jego powinno się ukarać!
Coś musi się dać zrobić. Może apelacja?
Apelacja! To jest myśl. Jestem pewna, że czytałam o podobnej sprawie hipogryfa. Poszukamy w bibliotece.
O Boziu.
Pójdę z wami, ale jestem wściekły na twojego potwornego kota.
Ciekawe, gdzie jest pani Prince.
Może Krzywołap ją też dorwał.
Na pewno pozwoli nam przeszukać księgi pod kątem hipogryfów. To ważna sprawa.
Są przechowywane tam w dziale prawnym, ale jest zamknięty.
Musi być jakaś inna droga.
W porządku, ale spróbujmy nie wpaść w tarapaty.
Kłopoty? Kto mówi, że wpadniemy w kłopoty?
O, książeczki.
Depulso! Depulso!
Depulso.
Depulso! Depulso!
A one strzelają w ogóle książki.
Depulso!
Depulso.
Depulso!
Dziwne te książki. Co jeszcze?
Eee, Depulso! Depulso!
Dlatego ja nie wchodzę do biblioteki.
Depulso! Depulso!
Depulso.
Bo mogą zaatakować książeczki na przykład.
Depulso! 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 Depulso!
Depulso.
Depulso!
Biedna Hermiona już oberwała. Te książki chyba jej nie lubią.
A. Depulso!
Depulso.
Depulso!
Już?
Eee.
Hermiona? <laughs> Ukradłem mi żaby.
Sprawdź, czy można się jakoś dostać do sekcji prawnej, Ron.
Dobra!
Ja się tylko zastanawiam, skoro wszyscy uczyli się na przykład tych zaklęć, tak jak w tym przypadku Ron uczył się Carpe Retractum, to teoretycznie oni też na tej lekcji byli.
Depulso!
E, więc też oni powinni umieć rzucać Carpe Retractum.
Alohomora!
Idioci. Jeszcze?
Alohomora!
Po drugiej stronie też mamy coś takiego. Tam widzę.
Alohomora! Alohomora!
Dobra, styka. tysiąc trzysta osiemdziesiąt kurczy mamy fasolków. Jesteśmy miszcze.
Carpe retractum!
Lol. O kurczę. Czy to nie tak miało wyjść? A, tam jest drugi Carpe Retractum.
Carpe retractum! O! Carpe retractum!
Tu są schody.
No wow. Dobra, dajcie, bo widziałem... Ach, kurde, Hermiona. Co, nie wskocz teraz na ten stół? <laughs> Za krótkie nóżki masz? Teraz ten pani się odezwie? Nie, dobrze. Harry gdzie?
Alohomora!
Harrym też będę musiał osobno wskakiwać? Jesus. Co za ludzie tu są. Chyba że poczekajcie, zawołam go takim czymś. A, no on na czatach stoi, tak?
Alohomora! Wezmę to stąd, Ron. Ty i Harry zostańcie na czatach.
Ała. Ha, to są mądry.
Krzykniemy, jak pani Pince się pojawi.
Hmm, a więc lecimy do działu prawnego.
Alohomora! Lumos!
Ale to było trudne, napraw, o Boże. Aj, skakuj. No i rzucaj, rzucaj. Weź ty kurczę, zawsze będziesz ciapą. No rzucaj. Dobra, nie ma. Dobry gnomek z ciebie. Ach, szkoda, że... Dobra, jeszcze dwa. Dwa piękne, obślizgłe gnomki. Jeden obślizgły gnomek i po gnomku. Lapiforce? Nie, to Draconiforce. Poczekajcie, najpierw z tej strony.
Alohomora!
Wow, burżuazja dwadzieścia siedem. Yy, to są kociołkowe pieguski?
Draconifors!
Znowu smoczek, Boże, brakowało mi ciebie normalnie. No weź sobie ogień. Pięknie ogień wziąłeś. Yy, dobra, teraz chyba przez drzwi. Co w kominku mam napalić?
Serio?
O!
Nie wiedziałem, że jestem taki mądry. Poczekajcie. Czy jestem? Tak, jestem. Bo teraz tu trzeba iść.
A!
Hmm. Coś nam się otwarło. Mamy książkę, tą pewnie...
Tu jest ta księga!
Brawo.
Świetnie, a teraz do Hagrida.
No to let's go do Hagrida. Nie wiem w ogóle o co kaman, tutaj tak się wszystko szybko dzieje. Fuj.
Znalazłaś coś, co mogłoby pomóc w obronie Hardodzioba?
Tak, zostawiłam książkę w chatce Hagrida.
Chwileczkę. Jak to zrobiłaś? Dopiero co poszłaś?
E, mm, poszłam na skróty. Szybciej, nie możemy się spóźnić na zajęcia z uroków. To niedaleko. Zabierzcie ode mnie te paskudztwa!
Jezu.
Uciekaj! Kompletnie oszalała!
Ja nie będę ratował jej przed książką, na pewno nie.
O nie!
Może się tym zajmiemy.
Nie.
A, nie mamy teraz zajęć z uroków?
Tak. Myślę jednak, że mamy czas, by dać tej rzeczy nauczkę. Gdziekolwiek jest.
Hermiona, ja mówię, że nie.
Decyduj, Harry!
Nie. Lecimy na uroki, bo chcę się nauczyć Glacius. Co nie? Żal mi was. Czy to jest tutaj?
Witam wszystkich, jestem profesor Flitwick, prowadzę zajęcia zaklęć i uroków. Dziś nauczymy się praktycznego zaklęcia zamrażającego, zwanego Glacius. Pomyślmy, kto miałby ochotę zademonstrować?
No pewnie Harry.
Pan Potter? Spróbuj!
Jaki przestraszony, Boże.
Jeśli przejdziesz przez te drzwi, rozpoczniemy naukę zaklęcia Glacius.
Glacius, sorry, ja przez ty to powiedziałem. Jak mogłem tak, tak skaleczyć to? Jak amazońskie salamandry. Hmm. Apetycznie wyglądają.
Glacius przydaje się do zamrażania przeróżnych rzeczy. Zacznijmy od amazońskiej salamandry. Gotowy?
No powiedzmy.
Teraz uważaj, Harry. Musisz unieszkodliwić zarówno bestię, jak i jej ogień. Spróbuj!
No mogę już?
Rictusempra.
Wow, rozpadła się. A to co?
Glacius!
Dobra robota, Harry.
Eee, eee,
E, powiem wam, że jeżeli chodzi o to zadanko, to tu będę miał straszliwy problem, jeżeli chyba chodzi o zdobycie wszystkich dziesięciu tarcz.
Alohomor. Eee, Alohomor.
Czy tam godeł Hogwartu, czy tam nie wiem jak to tam się nazywa. Bo niestety tutaj jest strasznie ciężko.
Teraz, Harry, spróbuj użyć zaklęcia Glacius, żeby zamrozić płynącą wodę.
Dobra, sam bym też na to wpadł, powiem ci.
Glacius!
Wyśmienicie.
Rety! Twardy lód!
<gasps> No nie?
A teraz najważniejsza część, Harry. Poślizg. Używaj strzałek w lewo i w prawo, żeby sterować.
O Jesus.
Naciśnij strzałkę w górę, żeby przyspieszyć, a strzałkę w dół, by przyhamować. Jedziesz.
Jadę.
Zobaczymy się na końcu trasy.
No fajnie, kurczę. No i wziął. Boże, czuję się jak na nartach normalnie. A to było takie, wiecie, taki, taki, taki smaczek zobaczyć, czy da się wypaść stąd. Da się. Chciałem sobie przypomnieć. Myślałem, że to jednak... A, hamujemy tak troszkę. O, tak wchodzimy w wiraż. Możemy przyspieszyć. Bardziej. Wtedy się mówię. A myślałem, że ja to będę musiał zrobić. <laughs> Nie, no serio, ja myślałem, że...
Spongifus.
Spongify. Myślałem, że to się przeskoczy, a tu... Dupa.
Rictus Sempra! Glacius! Glacius! Rictus Sempra!
Sorry, że za szybko to zrobiłem. Kociołek, proszę.
Depulso!
O! O, Hermiona była lepsza w te klocki. Mm. Dobra, i tu w ogóle widzę, że mamy dwa.
Alohomora!
<laughs> No nice. I mamy karty, Jezu, ślicznie. dwadzieścia jeden kart. Może kiedyś uda mi się zdobyć wszystkie. Wow. Aj, za szybko, za szybko, Harry. Zwalniamy, ograniczenia są na tej drodze, powiem ci, bo możesz wypaść z trasy. O, ale kocioł, te drinki by się przydały nam. O, poczekajcie, co bierzemy, bierzemy to. Okej. Po jednym. Bingo. Nie no, szczerze to to nie jest trudne. Ale tu przynajmniej na nartach widzicie, możemy tak bloki nam, e, bierzemy to, to droższe. Możemy sobie na nartkach poćwiczyć jazdę. O, chochliczki. Czemu nie mogę was strzelać?
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Oj, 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 myszka mi się zacięła trochę.
Rictus Sempra!
Dobra, tu są schody na dół. Ha? Nie, poczekajcie. A do góry po co?
Spon...
Stop. Czaję. No, nie tutaj, sorry. Ach, no, znowu. Kurde. Ja chcę delikatnie sobie zejść, to mi wyskakuje przez to. Nie, bo myślałem, wiecie co, że <laughs> po to godło trzeba spać, że to był taki, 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 wiecie, taki joke. Niby. A gdzie trzeba skoczyć tutaj? Trzeba popełnić samobójstwo.
Alohomora! Alohomora!
Jakie to poświęcenie, zobaczcie, dla karty. Zabić się. Ale mamy ile już? Trzy z pięciu. Ej, to jest dobrze. A jednak się nie trzeba zabić. No kurczę blade. A ja bym normalnie się zabił. Specjalnie dla tej jednej głupiej karty, co nie? I Glacius, Glacius. Dawaj.
Rictus Sempra! Glacius!
Ta salamandra takaś opętana była, widzieliście?
Rictus Sempra!
Hmm. E, widzę tam ładny safe. A czemu tu jest zamknięte? Nie wiem.
Depulso! Depulso!
A już jest otwarte, no proszę, proszę. Dawaj tam mi tu szybciej te fasolki. Więcej was matka nie miała, serio? No kurczę. Jak w żadnej innej części nigdy tyle fasolków nie miałem. Chyba.
Spongifus!
Mm. O, o. Rozwijanie dróg. Jedziemy za... A, mogliśmy tam skręcić. Ale pięknie nam to wyszło. Widzieliście, to mamy sześć kart. O, o. I się nam zacięło. Chciałem <laughs> powiedzieć, zepsuło. Wczytywanie gry. Hmm. Coś ciekawego dla Harry'ego tu przygotowaliście? Oj, chochliki.
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
No, powiedzmy. Co tu będzie? Hmm, zrobili nam schody. Checkpoint. Brawo.
Glacius! Rictus Sempra!
I co już? Stop. Ha, wiedziałem. Tu pewnie gdzieś będzie. A, wiedziałem też.
Alohomora!
Cztery z pięciu. Kurczę blade. I karta będzie. Będzie karta? Oj, za dużo by ich dawali.
Spongifus!
Spongify Harry. Ja chcę to spłonąć. Hmm. Idziemy prosto teraz. I co to będzie piąte? O, jednak nie. Za dużo bym chciał. Um, przyszliśmy sobie stamtąd, lecimy sobie. Tamuj. Tamuj lecimy. Czemu nie mogę tam iść?
Glacius! Rictus Sempra!
E, obstawiam, że właśnie też mi się coś tutaj otwarło ładnie.
Spongi...
Fiu, fiu.
Alohomora!
Czyli teraz idziemy w prawo.
Alohomora!
I mamy karciałkę. dwudziestą trzecią dopiero niby, ale w sumie nie byłem w tym sklepiku śmiesznym u Rona. Ubrać Rona.
O, siema. No, strzela któryś? Jak nigdy taki chętny do walki jestem. No dawaj. Czy on sobie to z nosa wyjął? Fuj. Ała. A, wiedziałem, że co jeszcze jedna armia sobie wyjmują e, petardy z nosa. Rozumiem, że Sylwester jest niedługo, ale żeby z nosa sobie fajerwerki robić. W sumie fajna rzecz. Ja sobie z ucha na... To nie było z ucha, to było jeszcze z dupy.
Auć!
O, godło. Hmm. A, że tu.
Eee, ach, Spongifus. Eee, eee, ach, Alohomor, Alohomor.
Serio?
Eee, eee, Alohomor.
A, patrzcie, to... A, jednak było sekretne.
Ach.
Czyli co, mamy wszystkie pięć sekretów tutaj. Wow, jesteśmy mistrzem, naprawdę.
Eee,
Miażdżymy system po prostu. A tak się bałem w sumie tego Glacius. W sensie, że niby takie najtrudniejsze miało być. Fiu. Fiu. Nie wiem, czy to był good pomysł, bo nie wiem, czy tarczy tam nie było. A jednak nie. Aj, dobra. Fiu. Dobrze, że tutaj... A jednak stęka. Chciałem powiedzieć już tak, wiecie, tak go pochwalić, tak za szybko w sumie wszystko. O, o. No i tam jest karciałka. I od nowa. To teraz pójdziemy sobie w lewo. Mnie też się parę przyda. Um, ładnie tu zakręt trochę cztery. A, i teraz tu będzie. Hamujemy. A, to jeszcze nie tu. To było tu, to było tu. Czy jeszcze nie tu? Draco nawet nie wie, gdzie się zginął. A, to było tu! Żal. Dobra. Wiem już. Czyli możemy jechać szybko. Ale do pewnego momentu jedziemy w prawo. Wow. A ja mogę myszką sobie skręcać. Kurczę.
Aj, nie udało się kopytkiem zebrać tej dynki. Przynajmniej dłużej sobie po nar- na nartach pojeździmy. Po nartach. Też coś. Dobra, i tu już będziemy sobie zwalniać, nie przyspieszać. Co tu będzie? Tak, to jest tutaj, brawo. Czy uda nam się zdobyć zieloną kartę trolla? O, o. Proszę. Jest!
Wspaniale, Harry! Ukończyłeś zadanie, Glacius. To nie wszystko.
sto procent normalnie, pierwszy raz.
Udało ci się zebrać wszystkie dziesięć tarcz. Wiesz, co to znaczy?
Ej, nie.
Komnata fasolek.
Baw się dobrze, Harry.
Szczerze to moglibyśmy sobie oszczędzić tą komnatę fasolek, no ale skoro nam, nam ją dają, no to, no to sobie wejdziemy.
Jeju, to jest ta komnata fasolek?
Dokładnie, Harry. Zbierz tyle przedmiotów, ile się da, zanim skończy się twój czas.
Spongi.
Spongify. Będę cię uczył.
Spongi. Spongi.
Dobra, schodzimy na dół. Teraz lecimy tu.
Spongi. Spongi.
To teraz sobie pójdziemy tutaj, o proszę. A, Harry, Harry. Sieroto. Co nie ma?
Spongi.
Parę mu zamknęli, kurczę. E, jak to się nazywa? Skrzynki. Wow. Ile mamy? Dwa tysiące prawie. Co my z tym będziemy robić? Jeść chyba. O, tu będzie dużo. Dużo dyniów. sto trzydzieści cztery. Ciekawe, jakie karty będziemy sobie mogli kupić. Ale to już sam sobie w sumie chyba kupię, jak nie zapomnę. Eee, tu chciałem? Tak, tu chciałem. Ile mam czasu? W sumie strasznie dużo jest tutaj czasu. W dwójce nie mieliśmy go aż tak dużo. W dwójce tak ubogo było. No, lecimy teraz tu. Słuchajcie, wracam do was po krótkiej przerwie. Babcia weszła do mnie. Na chwileczkę, co prawda, no ale musiałem przerwać nagranie, bo ona nie rozumie, że nagrywam. E, także w sumie nic się nie stało. Wracamy do o, zbierania fasolków. Trochę słuchawki mam za głośno, ale to nic. E, I w sumie chyba nawet będziemy niedługo kończyć, bo... Bo, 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 bo... E, nie przewidziałem, że będziemy robić dzisiaj coś jeszcze więcej, prócz właśnie wyzwania Glacius.
Tak? Zobaczymy, co oni nam wymyślą.
No, i jak było?
Możesz teraz zamrażać różne rzeczy?
Wszędzie było ślisko.
Ej, bomba!
I salamandry wielkie jak Hagrid.
Te niebieskie czy szkarłatne? Zresztą co za różnica.
Jeśli chcesz, możesz jeszcze raz potrenować Glacius, Harry.
Możemy też wrócić tu później.
Aha, czyli oni już... E, ja już się nie ruszam, bo wtedy jak się ruszyłem, pamiętam, że włączył mi się filmik, że chcemy iść na Expecto Patronum, a my nie chcemy iść na Expecto, to znaczy iść gdzie indziej. Wróć no. E, także ja się teraz z wami żegnam. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. E, mieliśmy teoretycznie dwa wyzwania. Hermiona trochę tak przestraszona, nie wiem co na to zobaczyła w tych drzwiach. Nieważne. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.